Wiele lat temu uległem kontuzji. Diagnoza była następująca. Ubytek miseczkowaty kłykcia kolanowego. Po rozlicznych deliberacjach, skrobania się po głowie, co zrobić, gdzie to zrobić, podjąłem ostateczną decyzję, że robię to w szpitalu Medicover w Rehasporcie. Wtedy poznałem doktora Michała Konika, któremu zaufałem. No i podjęliśmy decyzję, że wszczepiamy półendoprotezę, bo ta gwarantuje jak najszybszy powrót do mojej dawnej aktywności. Od operacji minęło 6 tygodni. Ważną rzecz należy tutaj powiedzieć. Bez rehabilitacji nie byłoby sukcesu. Rehabilitacja powoduje to, że mamy ten progres, że im więcej ćwiczymy, im więcej pracujemy, tym szybszy powrót do zdrowia, tym szybszy powrót do dawnej aktywności. Już pierwszego dnia po operacji był u mnie fizjoterapeuta, rozpoczęliśmy ćwiczenia, oczywiście delikatne, skromne, nieinwazyjne. No i potem rozpędzaliśmy to, rozpędzaliśmy. Nie należy się w ogóle nad tym zastanawiać. Po prostu trzeba się zawziąć, zapiąć i robić, co należy. Rehabilitacja, rehabilitacja, rehabilitacja. Oczywiście pod okiem fachowców, którzy nam tej całej chirurgicznej roboty nie popsują. Jak jest? Jest świetnie, jest coraz lepiej. Wizyta u doktora Konika kontrolna tylko mi to uświadomiła. Wszystkim, którzy doświadczyli czy doświadczają podobnych operacji jak ja, życzę sukcesów. Ortopedia Rehasport w szpitalu Medicover. Gorąco polecam. Jarosław Boberek.